Makaron w sosie pomidorowym to klasyka kuchni włoskiej, która też zagościła w polskich domach. Najczęściej przygotowywany on jest z pomidorów krojonych na przykład z puszki czy pelati lub koncentratu. Ja pokażę wam, jak fajnym domowym sposobem przygotować przepyszny sos pomidorowy. Zacznę od sparzenia pomidorów. Z pomidora muszę wyrwać tą szypułkę, a z drugiej strony lekko naciąć skórkę. Dzięki temu podczas tej krótkiej kąpieli we wrzątku ta skórka pięknie odejdzie. Pomidory teraz obieram, po czym przekroję je na pół, wydrążę środek, a to, co zostało, drobno posiekam. Muszę teraz pomidory wymieszać z czosnkiem i świeżymi ziołami. Na tą ilość zetrę trzy ząbki. I jeszcze pyszne, świeże zioła. Bazylia, tymianek, szałwia. Zioła teraz drobno siekam. <laughs> Kompilacja tych trzech ziół to niesamowita bomba aromatów i smaków, a w połączeniu z pomidorami doznanie wizualne. Jeszcze łyżka soli, no i konkretny chlust oliwy. Całość teraz muszę poddusić i dodać pozostałe składniki sosu. Do sosu dodam jeszcze tuńczyka i kapary. Sos teraz powoli niech się redukuje, żeby woda cała odparowała. Ja w tym czasie ugotuję makaron. Dolewam jeszcze łyżkę wody z gotowania, aby ten sos był bardziej aksamitny. Jak to niesamowicie pachnie, a jeszcze lepiej wygląda. Zaraz się na to rzucę, ale wcześniej przygotuję jeszcze szybką rukolę. Skropię tylko odrobiną cytryny i poleję oliwą. Ajajajajaj, ale ten ser się pięknie rozpuścił. Makaron z domowym sosem pomidorowym i z tuńczykiem, a do tego błyskawiczna sałatka z rukoli. Jeżeli podoba wam się ten przepis, to koniecznie zasubskrybujcie mój kanał, a będziecie ich dostawali więcej. <laughs>